Szanowni Państwo, na mocy upoważnienia zawartego w postanowieniu komisarza wyborczego w Lublinie z dnia dwudziestego piątego listopada dwa tysiące czternastego roku w sprawie zwołania sesji rad wybranych w głosowaniu w dniu szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku otwieram pierwszą sesję siódmej kadencji Rady Miasta Puławy.
Stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwudziestu jeden radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Miasta może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Należy stwierdzić, że w naszym przypadku ustawowy skład Rady Miasta wynosi dwudziestu jeden radnych. Wysoka Rado, przechodzimy do punktu pierwszego obrad. Wręczenie radnym zaświadczeń o wyborze przez przewodniczącego Komisji Terytorialnej. Głos oddaję panu przewodniczącemu Miejskiej Komisji Wyborczej Romanowi Wróblowi.
Dzień dobry Państwu. Nim Państwu wręczę zaświadczenia, chciałem serdecznie pogratulować wyboru i mam nadzieję, że Państwa praca nie zawiedzie Waszych wyborców, a będzie służyła tylko dla miasta i naszego społeczeństwa. Lista będzie według alfabetu i proszę o podchodzenie, o odebranie zaświadczeń. Pan Berek Andrzej Józef.
Pani Bojarska Zofia Irena. Pan Czerzyk Ignacy Tadeusz. Pani Jarzomek Halina Anna. Pan Jędrzejczyk Cezary Anton, Anatol, przepraszam. Pan Kraszewski Tomasz. Pani Krygier Bożena Anna. Pan Kwapiński Artur Czesław. Pan Maj Paweł Mirosław. Pani Pakuła Marzanna. Pan Przeździecki Sławomir Andrzej. Pan Rzepkowski Ireneusz. Pan Sadurski Piotr Wojciech.
Pani Bojarska Zofia. Pan Maj Paweł.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Rzepkowski Ireneusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Stępień Ryszard.
Ślubuję.
Przed przystąpieniem do ślubowania pana prezydenta proszę przewodniczącego Miejskiej Komisji Wyborczej w Puławach, pana Romana Wróbla, o wręczenie prezydentowi zaświadczenia.
Mam wielki zaszczyt wręczyć po raz kolejny panu prezydentowi akt, że wygrał wybory. Natomiast ilość zdobytych głosów i, i ilość oddanych świadczy o tym, że droga, którą pan prowadzi to miasto i zarządza przez wiele lat, jest słuszna i ma pan takie duże poparcie. Serdecznie panie prezydencie gratuluję.
Mieszkańcy miasta, tak jak naszym radnym, tak mnie powierzyli zaszczytny obowiązek kierowania losami miasta w kolejnej kadencji. Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim tym, którzy oddali na mnie głos i zapewnić, że wspólnie z Radą jedynym naszym celem, który przyświeca zarówno mnie, moim współpracownikom, celem najwyższym jest dobro naszego miasta. Deklaruję Wysokiej Radzie współpracę w tym zakresie. Sądzę, że przed nami jest okres, kiedy powinniśmy tą współpracę sobie ułożyć, kiedy przed naszym miastem są duże wyzwania, które będziemy mogli wspólnie realizować. Na sali obecna jest również moja żona, która w różnych ważnych dla mnie sprawach obecna jest ze mną. Chciałem Ci, Halinko, za to wszystko podziękować tutaj na forum wszystkich mieszkańców miasta i radnych miasta. Dziękuję bardzo.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim mieszkańcom Puław, którzy poparli Prawo i Sprawiedli- Prawo i Sprawiedliwość. Czy to sukces? To jest wybór Puławian. Ja się z tego bardzo cieszę. To, co obiecuję, że moi radni wybrani z listy Prawa i Sprawiedliwości będą pracować na rzecz i miasta Puław, i mieszkańców powiatu puławskiego. Jest to dla mnie naprawdę piękny dzień, ważny dzień i z tego się ogromnie cieszę.
No ja sobie nie wyobrażam, że każdy, kto szedł do wyborów, zarówno kandydat na radnego, na prezydenta, no miał jeden cel: dobro, rozwój miasta i wszyscy radni szli, szli do wyborów z tym przesłaniem. No dzisiaj również składali y, ślubowanie y, w tym względzie. Ja sobie wyobrażam, że jeżeli chodzi o dobro miasta, o kierunki jego rozwoju, no jest, trzeba usiadać, siadać do stołu, dyskutować, jak to sobie wyobrażamy i po prostu korzystać z ostatniej szansy, jaką jest nowa perspektywa finansowa Unii Europejskiej na lata czternaście dwadzieścia. Jeżeli będziemy zdeterminowani, żeby jak najwięcej nasze miasto osiągnęło, no to chyba no nie ma przeszkód, żebyśmy do tego doszli. No ja chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim mieszkańcom miasta za zaufanie, jakim mnie obdarzyli. Chciałem zdeklarować, że Będę pracował dla miasta nie gorzej jak do tej pory, że wszystkie siły, wszystkie umiejętności, jakie posiadam, na pewno poświęcę temu celowi, jakim jest dobro Puław.
No, mam nadzieję na mądrą i dobrą współpracę i z panem prezydentem, i ze wszystkimi radnymi. I mam nadzieję, że w tej Radzie Miasta nie będziemy realizować programów partyjnych, tylko skupimy się na tym, co dobre dla naszego miasta i dla naszych mieszkańców. I jako przewodnicząca będę o to zabiegać. Mam nadzieję, że ta kadencja będzie merytoryczna i będą zapadały mądre decyzje.
No ja mam nadzieję, że młodzi ludzie będą się do nas zgłaszać z problemami, problemami, które Rada Miasta może rozwiązać w jakikolwiek sposób, dzięki czemu będziemy mogli nawiązać współpracę między ludźmi, czyli obywatelami, nami radnymi, a prezydentem miasta Puławy. No przede wszystkim pierwsze, co, czym musi się zająć Rada Miasta, jest to budżet, tak? Uchwalenie budżetu miejskiego, bez którego nie możemy dalej pracować. Ponadto no trudno mi jest w tej chwili powiedzieć, tak? Do mnie się ludzie już zgłaszają z pewnymi problemami, czy to proboszcz, czy to mieszkańcy innych osiedli, nie tylko mojego, z którego kandydowałem, ale zobaczymy, czas pokaże. Serdecznie dziękuję wszystkim za wybranie mnie, za głosy oddane na moją osobę i mam nadzieję, że kredyt zaufania, jaki został mi powierzony, zostanie spłacony przez te cztery lata.
Dziękuję mieszkańcom, że jednak postawili na mnie i na młodą krew. I myślę, że no młoda krew może spojrzeć się takim okiem dosyć świeżym na te rzeczy, które tutaj się dzieją. Może troszkę nie należy do tych struktur, do tych układów i, i pewnych skostnień, które ogarniają, myślę, ka- każdą demokrację czy każde miasto. I myślę, że może być to dobry prognostyk do działań. Trzeba być racjonalistą przede wszystkim w dzisiejszej dobie zawirowań różnych gospodarczych, zadłużeń i, i nowych wyzwań, które tu stoją. No, romantyczne podejście lekkie też jest dosyć wskazane, ale stawiam na racjonalizm, na, na współpracę.
Chciałbym przedstawić Państwu radnym i zaproponować jako kandydata na przewodniczącą Rady Miasta Puławy panią Bożenę Krygier, która rozpoczyna po raz drugi kadencję w Radzie Miasta. Doceniając zasługi pani Bożeny, z przyjemnością rekomenduję Państwu radnym kandydaturę radnej Bożeny Krygier na przewodniczącą Rady Miasta Puławy siódmej kadencji i proszę o poparcie tej kandydatury.
Dziękuję. Czy pani radna Bożena Krygier zgadza się?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Proszę Państwa o zgłaszanie innych kandydatur. Nie widzę. Kto z Państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki.
dziewiętnastu radnych. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Wyniki głosowania. Zgłoszona kandydatka na przewodniczącą Rady Miasta Puławy, radna Bożena Krygier, otrzymała następującą liczbę głosów. Za dziewiętnaście, przeciw jeden, wstrzymujących się jeden. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.